Dzień dobry widzowie, dzisiaj sobie gram na Nintendo Switch w FIFA 23. Ale niestety nie mogę nie mam FC25 tutaj. Kupię sobie na święta, a dlatego, że to było bardzo dawno. I teraz będę klubem FC Barcelona z... A niech będzie... Kto tam jest w nowej lidze? Nie za trudno, nie za łatwo niech będzie. To nie... O, Atletico Madryt też nie jest za słaby, więc ja sobie weźmiemy. Przepraszam, ale mam trochę taki kaszel <coughs> i katarek, więc tak nie będę dużo mówić. Ale tak to... Dobra, pomijam.
Hello and welcome, and a real privilege to be broadcasting from
Czekajcie widzowie, muszę podgłosić głos, jeżeli chcecie.
Madrid facing Barcelona.
O, widzowie, teraz jest ok, tylko kamerę ustawię. O!
It's now down to the players.
Grafika powinna dobra być.
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greatest desire.
Więc zaczynamy.
It should be a cracking game, though.
And the match begins.
Dobra. Dobra. Pyk.
Now Busquets.
Więc ja wybaczcie, że zastopowałem, ale musiałem coś zrobić.
Terrific block there. Couldn't make it 1-0. Maybe not quite warmed up.
Okej.
Well, that should have been the opener. He has to hit the target from there.
Dobra.
Pedri.
Przepraszam, że trochę w ludzikach słaba grafika, ale inaczej nie umiałem.
They've given it away. Joao Felix. Terrific defending to stop them progressing.
O, nie.
He read it well defensively.
Nie. O kurde, odebrali mi.
Oh, it almost did the trick for them.
Jest. Jest.
Great defending.
Mam piłkę. Dobra, nie.
And the referee has awarded a corner following that touch.
Nie patrzę na kamerę. Jak to się nagrzewa, bo jest trudniej, o to chodzi. O kurde. Ja De Jong. Dobra. Nie. Pu. Jest.
Well, it was easy.
Nie.
Can he convert?
O nie.
Ter Stegen was never under pressure.
Ale fart. O kurde, jaka laga. Nie spodziewałem się. Okej.
Marcos Llorente.
Okej. Dobra, jakoś się podało.
Piqué with it.
Teraz do Pedriego. Pedri w tym sezonie jest dobry, znaczy w tamtym był.
This is Robert Lewandowski.
Znaczy w tym też jest dobry. De Jong.
Can they get in behind them?
Dobra. Teraz muszę...
Now, options are plenty. A promising-looking attack, but comes to nothing in the end.
Aj, zabrał mi prawie.
Ale on kurde mnie ciśnie.
Firing it towards goal.
Strzał.
Reading it well.
Nie było faulu, bo on się chyba sam wywalił, nie wiem.
Now Jordi Alba.
Napiszcie w komentarzu, czy on się sam wywalił.
Now with De Jong.
Jeżeli jest w stworze, więc tutaj nie ma na 100% nie wiem, czy będą komentarze.
Dembele on the ball. Lewandowski now.
Nie!
Well read to ease the pressure.
U was trochę źle, ale u mnie jest dobrze. Ale wybaczcie, może kiedyś będzie lepsza grafika.
Felix, magnificent defending.
Jest.
Well, the attack carried promise, but petered out.
Dobra, pół. Pyk, okej. Ej, ale to teraz rozegrałem.
And Depay on the ball.
O, Robert.
Lewandowski.
Nie. On ich wszystkich nie ogra.
Well, they get the ball once more.
Oj. Dobra.
Carrasco now.
Jest. Odebrana. Kurde, jak on mi to odebrał.
Usually plays keep ball better than anyone, Busquets, but not then.
O! Busquets, jak to zrobiłeś, człowieku?
Dembele on the ball.
Dobra, Lewandowski.
Could be dangerous. Sometimes the defender reads your mind.
Kurde!
That's what happened to Lewandowski.
Ale on mi to przejął.
Koke with it.
No nie. Teraz Ousmane Dembele ciśnie go.
Savic now. Koke.
Ojdź. No to mnie denerwuje. O! Dobrze.
Wasteful from Atleti.
Kurde, zblokował, ale i tak. No nie no, znowu oni mi zabrali piłkę.
Marcos Llorente has it.
To są mistrze. Posiadają piłki.
On the ball, Joao Felix. He's passed it to Griezmann over the top there.
Nie? Dobra, podchodzę, podchodzę. Nie.
Decided to take on the shot from a difficult angle.
Co się stało?
Not a memorable effort, though.
A, źle podał, okej.
Well, you have to question the decision-making there.
Pyk, pyk.
Could he have cut it back?
Ale Jordi Alba.
And time against him.
Depay. Jo!
Pedri.
Siata! Sito! No jak żeś podał?
Barcelona have given it away.
Dobrze. Kurde. O! Dobrze. Przejął to.
And Depay on the ball. Now Jordi Alba.
Kurde, Jordi Alba. Lewandowski! Lecisz!
Can they nudge in front? Is it a go?
Leci strzał!
And a goal here!
Jest!
There it is!
45. minuta. Ale super. Tam macie w lewym dolnym rogu.
Well, this is really poor defensively. Just look how he's swallowed the keeper.
To strzelił wcześniej gola, ale to użyłem, ale powinien to obronić jak dla mnie.
Absolutely no chance there.
Podanie i gol. Przepraszam za ten kaszel, że ciągle
So underway again here. 1-0 the score. On the ball, Joao Felix.
kaszlę, ale coś... Ale... O, przerwa.
And so it is. The first half has come to an end here at the Spanish capital.
Pierwsza połowa dobiegła końca. Chodź. Okej, widzę, zaczynamy drugą połowę.
Underway in the second half, and Atletico trailing.
Co prawda, ja dawno nie grałem na Nintendo.
Let's see if they can turn this round.
O kurde, mam mało procent. Ale 20 to luzik.
Koke with it.
Kurczę. Kurczaki.
Kondogbia.
Dobra. Jest.
This is Robert Lewandowski.
Dobra. Okej.
De Jong.
Kurde, ja nie wiem, co teraz ten De Jong zrobić.
Given away by Nothing productive, really.
Kurde, nie, że teraz. Dajesz. No co żeś zrobił, De Jong? Franki.
Molina. Koke with it.
Nie, okej.
Given away by Atletico.
Yo.
Dembele.
Dobra.
Busquets.
Dajesz, Robert. Nie, no nie strzeli. Z daleka. Strzał.
Shooting chance for And it's in!
Jo!
A goal for Barcelona!
Ale gol! Ale gol! Ale gol! Czekajcie. Okej, widzę, teraz może być.
Well, just look at this again. It's so hard to knock off the ball once it gets going. Of course the defending could be better, but that's a great individual goal.
Dobra. Po tym meczu już się żegnamy.
2-0. Marcos Llorente has it. This is Robert Lewandowski.
Dobra. Nie. Dobra. Teraz Sergio Busquets.
Is it going to be?
Busquets, dajesz. Sigma Busquets. Ale go grał. Strzał. Jest!
And surely there's no way they
Ledwo co to było? Ledwo, ledwo, ledwo. Ja. Jaki fart.
Well, here's the replay, and that's the perfect outcome.
Patrzcie.
Right into the corner and in off the post.
Czekajcie chwileczkę.
That's a very good goal.